Już kilkakrotnie testowaliśmy Seata Leona w naszej redakcji, więc teraz skupimy się tylko na różnicach, które cechują model Cupra. Zapraszam na nasz test. To nie jest zwykły Leon, tylko coś znacznie szybszego. Mamy tu zmodyfikowane zderzaki z przodu i z tyłu. Z tyłu też mamy niewielki dyfuzor z dwiema słusznej wielkości końcówkami układu wydechowego, ale najbardziej przyciągają uwagę felgi. Wielkie, 19-calowe i oczywiście czerwone zaciski z napisem Cupra. Oprócz tego mamy niewielki spoilerek z tyłu, parę plakietek informujących o tym, że jest to model sportowy. I dzięki temu samochód naprawdę zwraca uwagę na drodze i pokazuje wszystkim, co oznacza auto emocją. Skupię się na silnikach dostępnych w odmianie Cupra. Ten podstawowy ma 265 koni mechanicznych i aż 350 Nm dostępnych w bardzo szerokim zakresie obrotów od 1700 do 5300 na minutę. Ten mocniejszy ma 280 koni, to jest ten testowany przez nas i daje identyczny moment obrotowy 350 Nm, ale w jeszcze szerszym zakresie od 1700 do 5600 obrotów na minutę. Prędkość maksymalna w obu przypadkach jest identyczna, 250 km na godzinę, natomiast ze skrzynią DSG ta mocniejsza wersja przyspiesza w 5,7 sekundy do setki, ta słabsza jest w sumie niewiele wolniejsza, 5,8.
Auto będzie jeździło tak, jak sobie ustawimy, dlatego że do wyboru mamy trzy tryby, a właściwie to cztery. Mamy tryb komfortowy, mamy tryb sportowy i mamy tryb specjalny, który się nazywa Cupra. Mamy też czwarty tryb indywidualny, gdzie można zmiksować w dowolnych proporcjach to wszystko, co wymieniłem wcześniej.
To jest szaleństwo, dlatego że samochód nie dość, że mocny, nie dość, że świetnie skręca, to jeszcze jest bardzo lekki, ale naprawdę wyjątkowo lekki. To czuć, jak on w zakrętach wkręca się tam, gdzie trzeba i w ogóle nie stawia oporu. Nawet na zakrętach, gdzie ta droga nie jest zbyt przyczepna i tak przednie koła dyktują warunki. Czyli właściwie kierowca dyktuje warunki. Gdzie skręciłem, tam pojechał. Gdzie docisnąłem, tam przyspieszył. Gdzie wyhamowałem, stanął jak wryty w miejscu. No i chyba o to chodzi w sportowych samochodach, aby się słuchały kierowcy, nawet jeśli nie jest mistrzem kierownicy. Cennik Seata Leona w wersji Cupra składa się z 6 pozycji. Dostępne są dwa silniki, dwa nadwozie, a dla klientów, którzy się zdecydują na pięciodrzwiowe nadwozie, dostępna jest też opcjonalna automatyczna skrzynia biegów. Cennik zaczyna się od 107 700 zł. W tej cenie dostaniemy słabszą jednostkę, która ma 265 koni i trzydrzwiowe nadwozie. Mocniejsza wersja w trzydrzwiowym nadwoziu kosztuje 112 900 zł. Za dodatkową parę drzwi dopłacimy 1500 zł, a skrzynia biegów DSG wymaga 8000 zł dopłaty. W ten sposób najdroższa wersja kosztuje 122 400 zł i będzie to wersja pięciodrzwiowa z 280-konnym silnikiem i ze skrzynią biegów DSG. Testowany dzisiaj samochód wydaje się, że ma naprawdę niewiele słabych punktów. Świetnie wygląda, jest odpowiednio wyceniony, jest bardzo mocny, jest bardzo lekki, dzięki czemu naprawdę świetnie się prowadzi. Moim zdaniem naprawdę wart uwagi.